Tradycyjnie już na początku listopada organizowany jest Bal Seniora dla mieszkańców gminy Dzierzgoń. Impreza od lat cieszy się popularnością wśród seniorów. W tym roku bal odbył się ósmego listopada i zgromadził blisko dwustu uczestników. Uroczystego otwarcia balu dokonała burmistrz Dzierzgonia Jolanta Szewczun wraz z przewodniczącym Rady Miejskiej w Dzierzgoniu Andrzejem Pskietem.
Na tym wyjątkowym wieczorze, który zgromadził tak licznych miłośników balu niepodległościowego. Mimo to, że to jest dopiero nasza druga rocznica, widzimy, że cieszy się on dużą popularnością i po prostu jesteśmy dumni z tego, że wszyscy razem tak licznie chcemy świętować jedenastego listopada zupełnie inaczej. Tym balem pokazujemy, że cieszymy się z naszej wolności, niepodległości, lubimy się bawić, lubimy się z tego cieszyć i lubimy być razem. Także słuchajcie Państwo, wszystkim Wam dzisiaj życzę wyjątkowego wieczoru, niezapomnianego i oczywiście dobrej zabawy.
Życzę wszystkim miłej zabawy i patriotycznego podejścia do naszego, do naszej ojczyzny. Wszystkiego dobrego.
Po przemówieniach nastał czas na rozpoczęcie imprezy tradycyjnym polonezem, którego zatańczyli seniorzy i zaproszeni goście.
Poloneza czas zacząć.
Kolejnym punktem był występ seniorów z Dzierzgonia pod czujnym okiem Marka Kurkiewicza z Teatru trzy i pół, który zaprezentował zabawny kabaret, roz-, rozśmieszając i integrując zgromadzoną publiczność.